Witam Was!
Siema!
Tak, moi drodzy, dzisiaj taki troszeczkę inny film, ponieważ bardzo często mnie ostatnio pytacie, co robimy z nadmiarem owoców, które tutaj mamy sami w ogrodzie. No, my mamy też dość sporo, ponieważ było naprawdę bardzo dużo agrestu w tym roku. No, już go nie ma. Zostało nam jeszcze bardzo dużo porzeczek, mamy jeszcze borówki, winogrona jeszcze rosną, no naprawdę sporo tego wszystkiego jest. Ja jestem sam, żeby to wszystko przejeść i raczej jest to niemożliwe, żebym to na czas przejadł. Oczywiście wiadomo, można robić różnego rodzaju dżemy i tak dalej, i tak dalej, inne przetwory, także tutaj jest naprawdę masa różnych sposobów, ale ja chciałem wam pokazać dzisiaj mój sposób, który ja wykorzystuję tutaj, jak to po prostu najlepiej zrobić, żeby to sobie zakonserwować i żeby nie stracić przy tym bardzo dużej ilości właściwości danego owocu. Także zaczynamy.
Ale czekaj chwilkę,
Czekaj, dobra.
bo on mi mówił wczoraj wieczorem, on chciał robić filmik dzisiaj i dzisiaj rano, około godziny 4, byłem na zewnątrz i
Już narwała mi tutaj całą masę porzeczek, które teraz będziemy sobie przerabiać, bo po prostu no, trzeba to zużyć, zanim to wszystko spadnie. Także żonka odwaliła kawał dobrej roboty dzisiaj. Paluszek dla niej. <laughs> Dobra, no to zaczynamy. Dobrze, moi drodzy, stoję tutaj już przy moim sprzęcie, którego będziemy sobie używać teraz do tego, żeby to zrobić. Moi drodzy, często też pytacie, czy to cały czas jest ta sama wyciskarka, którą 6 lat temu Wam pokazałem. Moi drodzy, to jest cały czas jedna i ta sama wyciskarka. 6 lat temu był film z nią, gdzie Wam ją pierwszy raz pokazałem. Wtedy już ją chwilę mieliśmy w użyciu i ona cały czas dalej chodzi. To już 6 lat za nami, także są jej to szóste urodziny teraz tutaj w tym roku tej wyciskarki, odkąd już jest z nami. Naprawdę wytłoczyła niesamowitą ilość rzeczy. Ani razu nie była w serwisie, czyli ani razu się nic w niej nie zepsuło. Jest niekiedy praktycznie, że nawet i codziennie używana tutaj. Przerobiła masę ziół, nie wiem, może już taką górę ziół, jeszcze większą górę owoców, jeszcze większą górę warzyw.
Także naprawdę sporo tutaj już nią zrobiliśmy i kokosy nawet tutaj nią wyciskałem, i aronię nią wyciskałem. No, naprawdę masę różnych rzeczy i to jest cały czas jedna i ta sama wyciskarka. Widać po niej, że już troszkę tutaj o, zużycie ma lekkie, bo już napisy mi tutaj niektóre zaczynają schodzić od tego. <laughs> Tutaj u góry widać, o, żebyście nie powiedzieli, że to jest inna.
Moment, moment, moment.
Także tu już widać, o, lekko już napisy tutaj schodzą, już C brakuje. To jest po prostu cały czas jedna i ta sama wyciskarka. Tylko ważne jest, żeby ją też umyć za każdym razem po użyciu, bo jak nie będziecie myli od razu po użyciu, to później te bębny lubią żółknąć tutaj w środku, bo o to też mnie często pytacie. Ja od razu jak robię, zaraz myję. Kiedyś tak nie robiłem jeszcze z innymi i też zauważyłem, że mi te bębny żółkły. Więc zacząłem w tym wtedy, jak ją mieliśmy, od razu myć. I jak widzicie, bęben jest czyściutki. Także mogę Wam ją naprawdę gorąco polecić, bo jak sami widzicie, 6 lat już tutaj śmiga i nic. Dobra, no to co? Przechodzimy do pracy. Czyli włączamy maszynę i mamy tutaj porzeczki. Czarna porzeczka, którą żonka tutaj już z rana ładnie nam nazbierała. I teraz będziemy sobie je tutaj do tego dawać. A, jeszcze powiem, maszyna na jedynkę. Musi być na jedynkę, ponieważ to jest miękki owoc, więc na jedynkę ją ustawiamy sobie. Ponieważ tu jest to pokrętło do regulacji, wtedy jedynka na miękkich. I już nam soczek kapie, jak widzicie. Leci ładny, gęsty soczek. Tylko przy miękkich to powiem od razu, to musicie jej czasu dać troszeczkę. Niech ona to sobie ładnie tutaj przemieli, na spokojnie. Nie próbujcie jej zatkać na siłę, żeby łapać, to potrzebuje czasu tutaj. Także na spokojniutko, niech sobie to mieli. Wszystko, jak widzicie, też tutaj czekam cierpliwie. Nie kładę na chama.
Ale na Matka Naturę też musimy czekać, aż do borówki są gotowe.
Porzeczki.
Tak, przepraszam.
<laughs> Aż dojrzeją, tak. Też trzeba poczekać.
Tak.
To wszystko nie jest tak, że od razu jest gotowe.
Bo za dużo ludzi chcą mieć, wszystko jest pronto subito, a la minute.
Tak, żeby wszystko było gotowe na już.
A czy to jest coś, co jest gotowe na już?
Nie, to trzeba na wszystko trzeba czekać. Tutaj trzeba czekać cały rok, aż nam te owoce dojrzeją. To nie jest tak, że one już cyk i już gotowe. <laughs> Także jak widzicie, cały czas soczek leci. Tylko
Powoli.
no, już denko całe pełne.
Nie tak szybko.
Także ja bym nie powiedział, że to powoli.
Okej, ale...
<laughs> Tylko trzeba dać temu chwilkę czasu po prostu. Jak widzimy, tutaj mamy coś całkiem innego. Patrzcie, ile jest już soku, a ile jest pulpy. To jest teraz porównanie. Pulpę młodzież musiała chyba od góry wziąć, bo tutaj nic nie widać.
A od przodu ja widzę, ale tak.
Widzisz? Widzisz ją?
Tu jest jeden kropelka pulpa.
Widzicie? Widzicie, co się dzieje? I on stoi na jedynce. Także
Tam jest jedynka.
jak widzicie, no troszkę czasu to zajmie, ale mamy praktycznie zero odpadów. Także na spokojnie, nikt nas nie goni.
To też jest piosenka polskiego chyba?
Jeszcze specjalnie tutaj tak tym tłoczkiem dodaję, ale widzicie, nic tu nie popycham, tylko tak lekko robię mu takie małe podciśnienie i od razu więcej wychodzi. Czyli jak gdyby wtłaczamy trochę powietrza do środka. Jakby pompka, o, coś takiego. To mi się właśnie tutaj bardzo podoba, bo praktycznie nie mam żadnego odpadu, bo przy innych owocach później biorę i to suszę. Czyli tą pulpę, która zostaje, do dehydratora, tak gdzieś na 50 stopni sobie ustawiam, na cienką taką warstwę rozprowadzam, najlepiej na takich matach, które są do suszenia, i to suszę. Można zostawić też i tak w całości i później można zmielić w blenderze. To też zależy od jaki owoc. Bo jeden zrobi wam się taki fajny placek, tak jak na przykład z tego, jakby było więcej, to się zrobi ładny placek i można to jeść jak żelki. A kiedy mamy taki bardziej owoc, który jest taki jak gdyby wióry z niego pozostają, to wtedy w blender i to zmielić, jak jest wyschnięte, i macie taki super idealny proszek, który byle gdzie można sobie dodać, co byście sobie nie robili.
Czas. Nie narobić ten filmik, ale narobić sok.
Tak, no to jest całkiem inny sok. To jest sok inny niż inne soki. Jak widzimy jego konsystencję, to nie jest sok, który o taki. Wiecie, czasem w sklepie sprzedaje nam się sok z porzeczki. Jak to wygląda w ogóle i czemu od razu jest zgaga po tym? To w ogóle nie ma porównania tutaj do tego.
Plus dodatkowe to są nasze porzeczki. Rosło bez od moment. My kupowamy te i to jest już parę lat temu. My nie dajemy nic od chemikalia na ten krzew porzeczki.
Dokładnie.
Ale to nie jest tylko na te porzeczki. Wszystko w nasz ogród mogło rosło, jak matka natura chciał. To znaczy, my nie inwestujemy na chemikalia.
Dokładnie. Puste.
Matka natura daje nam takie zwierzęta, które daje nam pomoc voor het geval dat er een eventuele plaag is.
Że jakby jakieś szkodniki przyszły czy coś, to wtedy no matka natura pomaga tutaj od razu.
Bez inwestycja dolarów.
Tak, chemikalia i inne rzeczy, niepotrzebne to wszystko.
Już on pozmieniał pozycję, bo cały czas tak samo pozycja to też nie jest fajnie na ciało. Ja też myślę na takie rzeczy.
Tak. Jak to fajnie pachnie ogólnie, nie?
To jest moment, ja spróbuję złapać zapach. To jest 100% naturalne, nie natur identycznie, nie robione z... Co to jest zaaksel?
Strocin i tak dalej nie jest zrobione. Dobrze, moi drodzy, to by było tyle, jeżeli chodzi o tą ilość. Teraz tak, teraz mnie posłuchajcie dobrze, bo są teraz dwie możliwości, które będziemy robić. Albo to zostawimy tak jako czystą porzeczkę i sobie to już gdzieś zużyjecie. Co ja z tym robię, to zaraz wam pokażę, bo to też nie jest tak, że to teraz pójdzie w słoik i zostanie spasteryzowane. Nie, nie, nie. To nie tak.
Można jeszcze to chwilę zostawić, bo jak widzicie tutaj cały czas jeszcze kapie. Także on to jeszcze będzie sobie na spokojnie cały czas tutaj mielić, aż to przemieli. Druga opcja jest taka, że dodacie teraz coś twardego tutaj na górę. Może to być na przykład jedna marchewka. Powinno wystarczyć. I on to wtedy ładnie wszystko jeszcze, co tutaj jeszcze w środku jest w tym bębnie, przepcha. To wtedy nie będziecie musieli tak długo czekać. Jeżeli nie chcecie, no to poczekacie sobie jeszcze chwileczkę. On to wszystko przemieli. Można ewentualnie troszkę wody tutaj do góry dolać. Tak, można trochę wody dolać, to wtedy też to szybciej przejdzie, bo to też przepłucze wszystko. Albo coś twardego po prostu. Także to tutaj po prostu dla Was zostawiam. Ja chwileczkę sobie jeszcze odczekam, a później sobie jeszcze zrobię pewnie jakieś zioła przez to przegonię, ale najpierw poczekam, bo chcę mieć ten czysty sok z porzeczki tutaj teraz. Dobra, tu już praktycznie wszystko wyszło teraz z tego bębna. Jeszcze coś tam kapie, ale widzę, że już w środku prawie nic nie ma, także na chwileczkę wyłączymy. Popatrzmy sobie teraz ilość pulpy, jaka nam została z całej miski porzeczki. To jest tyle. Czyli to jest naprawdę tyle, co nic. Ona jest suchutka prawie, że? Patrzcie. O, widzicie? Moje palce są ledwie, ledwie co mokre z tego. Także pulpa jest praktycznie ze sucha. Teraz co? Teraz to sobie tylko przemienimy miejscami. Tą pulpę będę suszyć oczywiście. Pójdzie do dehydratora. I teraz co z tym sokiem zrobię? Teraz muszę poprosić żonę, żeby mi podała moją formę.
Moment.
Dziękuję, żono. Jest forma, moi drodzy.
Proszę bardzo.
Teraz co? Teraz sobie tą formę napełniamy po prostu. Cyk.
Cak, cak.
Widzicie, jak to pięknie idzie?
I to jest gęsty sok.
Tak.
To nie jest taki ala sok.
Bez sztucznych zagęszczaczy, moi drodzy.
Ale to znaczy czarne porzeczki zawierają bardzo duże pektyny.
Otóż to. I co robią te pektyny? Oczyszczają z metali ciężkich i z różnych innych toksyn z organizmu. Widzicie, jak to pięknie idzie?
Ten ludzie, którzy robi farba naturalne, oni też mogą używają ten czarne porzeczki ala farbę naturalne 100%.
No.
I liście od czarnej porzeczki, oni daje taki żółty kolor, naturalny.
Już prawie jesteśmy.
I on zbiera czas. Nie wszystko muszę będę tak szybko.
No dokładnie, bo mamy czas.
A to jest też taki piosenka. Nie tak szybko.
Tak, patrzcie, moi drodzy.
Zrób to na tę stronę.
Coś takiego nam tutaj z tego wyszło. Z jednej miseczki odpadł tyle co nic.
Tu są opadów.
Tak, teraz co z tym robimy? Zaniesiemy to po prostu do zamrażarki. Zostawiamy to w zamrażarce, aż zamarznie. Kiedy zamarznie, to ja teraz, co ja robię, nie wiem, bo wy możecie mieć więcej takich form i sobie to po prostu zostawicie w tej formie. Ja to wtedy wyciągam, ponieważ to są takie formy, które tutaj mają silikon na dole, że można go popchać. Nie są to sztywne formy. Na to zwróciłem też uwagę, żeby one były takie właśnie ala silikonowe. Wyciągamy te kosteczki, wkładam je wszystkie sobie do woreczka i zostawiam je zamrożone. I teraz codziennie pyk, jedna kosteczka, mogę sobie do jakiegoś soku innego wrzucić, mogę sobie do szejka wrzucić, cokolwiek mogę z tym zrobić, mogę ją sobie nawet jaki loda po prostu zjeść, też bardzo smaczna.
I to jest 100% naturalna loda.
Tak, 100% naturalne, bo no to konsystencja jest już taka fajna, gęsta, także też fajnie wychodzą z tego. I po prostu codziennie mam kosteczkę z takiego soku. I teraz zależy, ile tego macie w domu. Możecie też z innych owoców, możecie mieszać. Na przykład zrobicie sobie z agrestu, tak jak ja już mam zrobione, z porzeczki, z czerwonej porzeczki, z białej porzeczki, z malin, z aronii. I możecie codziennie inną kosteczkę sobie brać, będziecie mieli większą wariację po prostu tego i to Wam wtedy wystarczy na calutką zimę, aż do przyszłego roku. Oczywiście z ziół też można sobie robić, można sobie mieszać nawet owoce z ziołami, na przykład z pokrzywą bardzo fajnie wychodzi. Także nawet i mieszanki można przeróżne robić i później macie różne woreczki, można sobie podpisać, tu mam to, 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 to i codziennie coś innego, cyk, dodajecie gdzie chcecie, czy jecie tak, czy do wody nawet można dodać, szklaneczka wody, jedna kosteczka do środka, poczeka aż się rozpuści, zamieszać. Soczek miodzio naprawdę, bez żadnych cukrów, bez niczego, bez pasteryzowania, bez niczego, wystarczy sama zamrażarka, to jest najlepsza metoda tutaj na konserwację po prostu owoców.
I nie wiem, albo już mówią o witaminie C.
No witamina C też tutaj jest bardzo dużo witaminy C i nie zostaje ona zniszczona przez pasteryzację. Także tak to wygląda, moi drodzy.
Dobra, moi drodzy, to by był ten sposób, którego my tutaj używamy, jak sobie możecie zakonserwować wasze owoce, które macie, tak naprawdę porządnie je sobie zakonserwować. No, do tego używam tej maszyny, ponieważ ktoś też mnie ostatnio pytał w komentarzu, że na sokowirówce chce robić i bardzo mu to nie wychodzi, że się wszystko zapycha, że jest bardzo ciężki temat i czym ja robię, więc przy okazji masz odpowiedź na to, czym ja to robię i jak to wychodzi. No i jeżeli jesteście zainteresowani taką maszyną, to oczywiście macie ją w opisie zalinkowaną, znajdziecie tam też kod zniżkowy, gdzie możecie ją sobie taniej kupić. Tak jak mówię, 6 lat już tutaj u nas przechodziła, to jest cały czas jedna i ta sama maszynka. No i ma tutaj u nas spore wyzwanie i spory zgryz z tym wszystkim, bo nieraz dostaje mocno w kość przy różnych rzeczach, które tutaj robimy. Zresztą jak sami widzicie, bo w wielu filmach ona już cały czas była, cały czas ją widać. Także tam macie numer telefonu do tej pani, macie kod zniżkowy. Ja tutaj się żegnam, tyle na dziś, ponieważ to trzeba teraz włożyć szybko do zamrażarki, bo im dłużej to tak stoi, tym więcej to traci witamin. Więc to musi jak najszybciej teraz do zamrażarki trafić. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!